Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing.
Dzień dobry, nazywam się Iwona Szostowska, jestem dyrektorem Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej w Dębnie. Dzisiaj świętujemy Mikołajki troszeczkę inaczej. Spotkaliśmy się dzisiaj w ramach wymiany polsko-niemieckiej, w ramach projektu Polsko-Niemieckie Transgraniczne Centrum Dziedzictwa Naturalnego i Kulturowego Regionu Doliny Środkowej Odry. Świętujemy Mikołajki, mamy warsztaty, które zrealizowane są z szko- ze szkołą, zaprzyjaźnioną szkołą z Niemiec, z Oderbergu. Warsztaty noszą tytuł Edukacja kulturowa, praktyczne poznanie dziedzictwa przyrodniczego i kulturowego dla dzieci i osób niepełnosprawnych z obszaru R D S O. Nie jest to pierwsza wizyta, spotykamy się już po raz kolejny. W pierwszej fazie nasze dzieci, nasi uczniowie odwiedzili szkołę w Niemczech, w Oderbergu. Kolejna była to jesienna wymiana polsko-niemiecka i teraz z racji, myślę, świetnego święta, które Mikołaj obchodzony jest we wszystkich krajach, spotykamy się, żeby nasze dzieci i dzieci z Niemiec poznały naszą kulturę, tradycje i może wymieniły się też troszeczkę swoimi umiejętnościami i zdolnościami plastycznymi, manualnymi. Nasze dzieci i dzieci z Niemiec odwiedzili Nadleśnictwo Dębno, wyłuszczarnia, a konkretnie dzieci miały zajęcia i, mm, warsztatowe, oglądały, jak z pozyskanych szyszek można uzyskać nasiona po to, żeby w przyszłości posadzić i pielęgnować i otrzymać okazałe świerki, które później, e, można też, e, zobaczyć w naszych domach jako już drzewka ozdobne, świąteczne, jako choinki po prostu najzwyczajniej. Ale nie tylko świerki, bo również inne, e, drzewa, inne nasiona, które służą do zalesiania terenów, do rekultywacji po wycinkach, e, drzew, e, w naszym nadleśnictwie.
Nazywam się Małgorzata Zagórska, jestem kierownikiem Środowiskowego Domu Samopomocy oraz Dziennego Domu Senior Plus w Dębnie. Na zaproszenie Szkoły Podstawowej numer jeden wspólnie z uczestnikami bierzemy udział w warsztatach, przygotowujemy piękne ozdoby świąteczne, które zawisną w domach po obu stronach Odry. Jest to cudowny dzień, zwłaszcza że dzisiaj są Mikołajki. Jesteśmy wszyscy tu wspólnie, integrujemy się z młodzieżą. Przyjechali do nas również goście z sąsiadujących Niemiec i wspólnie podczas tej, tych warsztatów tworzymy ozdoby.
Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Special. Once bitten and twice shy.
I keep my distance, but you still catch my eyes. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, does it surprise me? Merry Christmas. I wrapped in a box and seal. Will I not say I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know it fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special, special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special.